Przed Państwem gwiazdy, które zwycięsko przetrwały dwa programy. Każda z nich we własnym, niepowtarzalnym stylu. Poprzeczka jednak wędruje jeszcze wyżej. Czy sprostają nowym zadaniom? Zobaczcie walkę na krawędzi.
Większość akcji w tym serialu odbywa się na kanapie. Ale jak wykonać skomplikowane elementy techniczne na siedząco? Kolejnej parze z pewnością się to uda. Tym bardziej, że pomogą im w tym przyjaciele. Gosia Andrzejewicz i Nicolas Keegan.
Dun, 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 dun.
W tym tygodniu towarzyszyć nam będzie balet. To dla nas zupełna nowość. Nie wystarczy już skupić się tylko na sobie. Musimy mieć świadomość, że pracujemy w zespole.
Gosia, ty mam dwie łopaki. Hop, na kanapkę, dobrze?
Nick i Gosia mają skomplikowaną spiralę śmierci, ponieważ ona trzymać go będzie tylko jedną ręką. Dla partnerki jest to tym cięższe, iż wspierać się musi jazdą na krawędzi łyżwy.
Sit, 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 hop do góry, hop, hop, hop!
Ja mam bardzo słabe te mięśnie jednak ramion. Już może uda mi się wzmocniły przez tyle tygodni treningów, ale ręce i plecy mam bardzo słabe. A tutaj właśnie główny nacisk w spirali jest na ramiona.
Spójrz, ty robisz to w ten sposób.
Jest.
Po prostu się poddajesz.
Jest.
Biodra, biodra do góry.
Dobra, trudne to jest. A!
To jak wyjdzie spirala zależy tylko od Gosi. Ja nie mogę zrobić nic poza trzymaniem jej.
A może bez spirali, może bez tego elementu obowiązkowego?
Gosia i Nick i muzyczny temat z serialu Przyjaciele. Bardzo proszę. Włodku, słyszałeś te zastrzeżenia i obawy Nika o formę Gosi. Uzasadnione? Tę formę było widać na lodowisku?
Nieuzasadnione, dlatego że po pierwsze nie mów, jaki masz problem, bo to zawsze jest później zauważalne, na coś się zwraca uwagę. Tymczasem ty się w tym tańcu bardzo dobrze oddałaś w ramiona silnego, mocnego partnera. Jego było widać mięśnie i to wszystko naprawdę wychodziło dobrze.
Renata Aleksander pytała przed tym tańcem, czy nie można by bez figury obowiązkowej. Pewnie, że nie można, ale uzasadnione obawy z kolei o tę część występu?
Nie no, zdecydowanie bez figury obowiązkowej nie można. Dlaczego? Dlatego, że sportowiec się nigdy nie podaje. To jest absolutnie zasada numer jeden. Jedną rzecz, na którą by chciałam zwrócić uwagę. Taniec, podnoszenie fajne tutaj na końcu. Jedną rzecz, którą musisz zlikwidować absolutnie bez, bo nie będę tego powtarzała po raz drugi, już raz ci powiedziałam. Nie wolno tą nogę wolną przenosić za szeroko przy przekładance. Pamiętaj o tym. I żeby się odnieść szybciutko do elementu obowiązkowego, był wykonany poprawnie, trzymając się jedną ręką, nie dwoma rękoma. Jesteśmy w pozycji, gdzie jedziemy na przodem, spirala przodem, na krawędzi wewnątrz. Jedną rzecz, którą by chciałam podkreślić, jest to, że partnerzy wykonali razem całe jedno koło w spirali, czyli z tej strony obowiązkowy element był fajny. I nice pijama. <laughs> Fonik.
Służąca pomocą, ale ostra Renata Aleksander. Podoba nam się taka. Tomasz Jacyków. Nie mów nic o słodyczach, tylko proszę.
A otóż powiem.
No, masz prawo w końcu, proszę.
Gosiu, rzeczywiście masz w sobie pewną naturalność, która jest absolutnie rozbrajająca. I co do tego nie mam zupełnie wątpliwości. Natomiast Jazda na lodzie to jest potwornie trudny sport i myślę, że trzeba wkładać w to bardzo, bardzo dużo wysiłku. Włóż go jeszcze więcej, a jeżeli chodzi o stroje wieczorowe, no to ja osobiście wolę smoking i suknię balową od bielizny.
Doda, ogólne wrażenia po tym tańcu twoje?
No dzisiaj nie było tak płynnie jak ostatnio. Trochę, że powiem, że tak nawet mogłabym stwierdzić, że nieudolnie. Dużo takich niuansów, małych błędzików, które spowodowały, że się strasznie denerwowałam. Było to wszystko takie chaotyczne, nerwowe. No nie podobało mi się dziś.
Dziś Doda obserwuje wnikliwie. Punktacja. Włodzimierz Szaranowicz, punkty.
5 punktów.
5 punktów. Doda.
4.
4 punkty od Dody. Tomku. 4 punkty również od Tomka. I Renata Aleksander.
3.
3 punkty. 5, 4, 4, 3. Ostre oceny na początek. Spójrzcie Państwo na średnią. Dla Gosi i Nika 4 punkty. Bardzo pięknie dziękuję.
Sławku, co się dzieje? Trochę smutno na początku, prawda? Powiedz nam, ćwiczyć dużo, więcej, nie za dużo, łamać się, nie łamać. Co z tym robić?
To znaczy łyżwiarstwo figurowe jest takim sportem, w którym rozwija się bardzo powoli. Żeby czynić jakiekolwiek postępy, trzeba krok po kroku po prostu dążyć do jakichś postępów.
To jest prawda. Proszę Państwa, bardzo trudno jest jeździć na łyżwach. Pamiętajcie o tym, docencie to, że nasza pierwsza para, jak również wszystkie inne pary, bardzo się starają każdego dnia być lepszymi. Małgosiu, wiem, że to chyba nie jest łatwe dostać takie recenzje na samym początku, ale dasz radę.
Oczywiście, to jest bardzo trudne. A nie, ja się naprawdę nie przejmuję. Fani byli ze mną, myślę, że publiczność też, więc naprawdę dałam z siebie wszystko. No wiadomo, że to jest bardzo trudne, ale będę się starała jeszcze lepiej, lepiej tańczyć.
To jest trudne.
<laughs>
Jeśli Państwu się podobał pomimo wszystko taniec przyjaciół, wysyłajcie SMS o treści 5 pod numer 7350. Jednym głosem możecie zarobić nawet 60 tysięcy w gotówce. No i stało się, proszę Państwa. Linie do głosowania zostały już zamknięte i nasze SMS-owe szaleństwo dobiegło końca.
Komputer zlicza ostatnie głosy. Tym razem zaskoczyliście Państwo nawet naszą maszynę.
Zobaczymy też za chwilę, czy wyniki głosowania też są zaskakujące.
Szanowni Państwo, za moment poznamy pierwszą zagrożoną tego wieczoru parę.
My już wiemy, kto to jest.
Jeszcze Państwu nie powiemy?
Jeszcze nie. Na razie prosimy do siebie Konia i Gosię Andrzejewicz.
Gosia Andrzejewicz nieco zdenerwowała dzisiaj Dodę, jak powiedziała, nieudolnym, chaotycznym tańcem. Tomasz Jacyków. Wyglądało na to, że nieco znudził go dzisiejszy performance, występ Pawła. Konio był tym zaskoczony, tylko 2 punkty dostał od Tomka. Ale drodzy Państwo, to były oceny jurorów, to były podpowiedzi jurorów. Gosia Andrzejewicz i Nick Keegan. Zobaczymy ich za tydzień.
Brawo!
Gratulacje. Szanowni Państwo, spójrzcie jeszcze na Pawła, jaka obawa w oczach, jakie zdenerwowanie.
Jest w szoku.
Ja tylko przypomnę, Konio, słowa Włodzimierza Szaranowicza: mniej rozbierania, więcej tańca na lodzie.
Szczególnie przed 22.
I mamy nadzieję, że pokaże nam to za tydzień. Ba, jesteśmy tego pewni. Wielkie gratulacje. Cieszą się też pięknie.
Drodzy Państwo, ale emocje, emocje, emocje olbrzymie. Koniu, bardzo Ci dziękujemy, nasz królu.